Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto, a w dzisiejszym odcinku postaram się takim oto środkiem wyczyścić srebrną monetę bulionową Brytania, która ma takie uszkodzenia. Uszkodzenia powstały w trakcie eksperymentu, który możecie zobaczyć na moim kanale. A teraz przechodzimy do czyszczenia. Poczytałem sobie tutaj o tym środku troszeczkę. Jest on do srebra i złota. Należy nanieść środek na powierzchnię, a następnie umyć dany element czyszczony. Są tutaj znaki ostrzegawcze, piktogramy, dlatego też wyposażyłem się w rękawiczki, które zaraz założę. Produkt polski firmy Kamix. Naprawdę przez przypadek udało mi się znaleźć takie cudo. Rękawiczki są już założone. Dobra, po małej zmianie kadru tą monetę, jak widzicie, ma tutaj takie ślady, jeden i drugi. Na całą powierzchnię monety za pomocą takiego patyczka naniosę troszeczkę tego środka. Następnie musi to wszystko poleżeć, aby to później umyć i wytrzeć. Środek nanoszę takim patyczkiem, troszeczkę sobie tu naleję, rozsmaruję po tej monecie. Damy na całą powierzchnię. Ok. I tak jak mówi instrukcja, ten środek musi tutaj poleżeć. Także teraz czekamy. Środek pachnie troszkę jakby siarką. Taki zapach chemiczny. Zobaczymy, co tu jest w składzie. Jest troszeczkę składu. Zawiera m.in. niejonowe środki powierzchniowo czynne 5% poniżej. Także producent nie chwali się składem tego produktu. Zapewne w jakiejś karcie charakterystyki szłoby dotrzeć do składu. Zobaczymy, czy coś już się dzieje.
Troszeczkę tak powycieram. Wydaje mi się, że ten ślad no znika tutaj z obrzeża, z tarczy, z tego otoku. Tu na sukni jeszcze go widać.
Troszkę poczyszczę tą monetę. Widzę taki dodatek troszkę lekko ścierny, pomaga, aby ten środek bardziej tutaj czyścił tą powierzchnię monety. Okay, zobaczmy po pierwszym razie, co tutaj się stało. Więc tak, z tej powierzchni. Troszeczkę tutaj i trochę tutaj zeszło, ale to sukni dalej widać jeszcze te dwa ślady, także nalejemy do środka. Troszkę więcej i nie działa.
Minęło około 3 minut i no widać tutaj na tej sukni poprawia się. Zaczyna znikać ten czarny ślad, ale chyba w całości nie zlikwidujemy tej skazy. I wracam do Was po 20 minutach. Moneta została umyta pod bieżącą wodą. Wytrzemy ją teraz do sucha. No i tak to się przedstawia. Ślad jest widoczny, zarówno jeden, jak i drugi. Tutaj to widać. Nie jest on już czarny, kolorowy, a występuje w formie takiego przebarwienia. Teraz moneta sobie troszkę poleży i zobaczę, czy wystąpi jakakolwiek niepożądana reakcja. Także relacje z tego będą za jakiś czas. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie jakąś chemię, która także poprawia wygląd srebrnych monet. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć.